czternastego kwietnia spotkali się lokatorzy Spółdzielni Mieszkaniowej Chemik w Policach, by podyskutować o ankiecie, która niedawno trafiła do ich domów. W ankiecie spółdzielnia pyta o chęć zmiany sposobu rozliczania kosztów ogrzewania z podzielników na rozliczanie według powierzchni użytkowej, to jest od metra kwadratowego. Zdaniem lokatorów spółdzielnia nie zamieściła jednej ważnej informacji.
Nie ma podstawowej rzeczy, opłaty za metr. Ludzie nie wiedzą, co mają robić. Niestety, od jakiegoś czasu stałam się osobą medialną i zaczepiają mnie ludzie na ulicy i się pytają: Pani Marto, co my mamy w takiej sytuacji zrobić, co my mamy zaznaczyć?
Zdaniem prezesa spółdzielni Chemik Wiktora Szostaka wskazanie ceny za metr kwadratowy jest trudne do wyliczenia. Takiego problemu nie miała spółdzielnia mieszkaniowa Odra. Tam koszt ogrzania jednego metra kwadratowego mieszkania wynosi od dwóch złotych trzydziestu groszy do dwóch złotych siedemdziesięciu pięciu groszy. Stawki zostały wyliczone na podstawie ostatnich trzech sezonów grzewczych. Zdaniem grupy lokatorów niepodanie tej ceny utrudnia podjęcie decyzji.
Żądam w imieniu mieszkańców, nas wszystkich, mieszkańców Spółdzielni Mieszkaniowej Chemik, że skoro nasza spółdzielnia wystosowała ankietę, to niech zrobi ją jeszcze raz po, po, poprawnie, tak, i napisze cenę za, za metr kwadratowy, tak, bo w tej chwili możecie ją wykorzystać przeciwko nam.
Reakcją grupy lokatorów na ankietę był list otwarty wystosowany do mieszkańców spółdzielni Chemik. Ich zdaniem dotychczasowy sposób rozliczenia ciepła jest wadliwy. Ponadto wiele osób myli opłatę od metra kwadratowego z ryczałtem. To dwie zupełnie inne sprawy. Zdaniem autorów listu zarząd Chemika i Rada Nadzorcza nie kierują się dobrem mieszkańców, a ankieta jest nieprzejrzysta. Mieszkańcy są niezadowoleni, że muszą osobiście składać wypełnione ankiety do spółdzielni.
Dlaczego nie możemy w ten sposób zrobić, tak jak rozliczenia za wodę, że wrzucamy do skrzynki pocztowej, a nie musimy nosić do spółdzielni. I tu byłoby to samo, to jest nic wielkiego, żeby tą ankietę też wrzucić do skrzynki pocztowej. A nie pojedynczo każdy będzie latał aż na koniec osiedla i tam składał osobiście.
Grupa niezadowolonych osób twierdzi, że rozliczając się bez podzielników, koszty za ogrzewanie ulegną zmniejszeniu. Problemy lokatorów będą poruszane na najbliższym zebraniu z przedstawicielami spółdzielni. Każdy będzie mógł zabrać głos w sprawie i uzyskać odpowiedź na nurtujące pytania.